Na nową odsłonę The Conjuring, czy jeśli wolicie Obecności, można było czekać z uzasadnionymi obawami. James Wan, który odpowiadał za sukces pierwszej i drugiej części, tym razem postanowił odpuścić sobie ten projekt, w to miejsce pracując nad Malignant, filmem giallo, na którego trailer ciągle czekamy. Zastąpić go na stołku reżysera miał Michael Chaves, którego debiut The Curse of La Llorona, czy Klątwa La Llorona, nie został przyjęty zbyt ciepło, delikatnie mówiąc. Sam zresztą do teraz nie widziałem tego filmu, bo bałem się, że jeśli kompletnie mi się nie spodoba, to zepsuje mi to oczekiwanie na kolejny film z udziałem małżeństwa Warrenów. I jasne, James Wan jest generalnie moim zdaniem nie do zastąpienia w przypadku The Conjuring, bo choć w zawodzie pracuje obecnie cała masa wyjątkowo utalentowanych twórców horrorów, od Ari Astera przez Jordana Peele'a po Aleksandrę Aję, to jednak odnoszę wrażenie, że mało kto w takim stopniu łączy fantastyczny warsztat, gatunkowe wyczucie, filmową erudycję i lekkość w żonglowaniu tonem czy konwencją. Mało kto potrafił jednocześnie bawić się tropami gatunku, ale jednak nie wchodzić na teren pastiszu, wciąż dostarczając kompetentny horror w klasycznym wydaniu, ale jednocześnie z dużą dozą samoświadomości. No i ja wiem, uniwersum Conjuring to jest, jak na rozsądnie finansowany cykl horrorów przystało, pewnego rodzaju poligon dla reżyserów, którzy mają okazję sprawdzić się tutaj i być może wybić gdzieś dalej. Jak na przykład David F. Sandberg, który po świetnym Annabelle Creation dostał szansę zrobienia Shazama. Albo Gary Dauberman, który akurat śmiało przekroczył barierę pastiszu przy okazji Annabelle Comes Home, ale jednocześnie tym samym podołał zadaniu zrobienia fajnego, rozrywkowego horroru. No i teraz kręci ekranizację Miasteczka Salem Stephena Kinga. Ale mimo wszystko to nie miał być jakiś tam spin-off, który można olać, jeśli nie wyjdzie, bo i tak nie kosztował dużo. W końcu nawet La Llorona zarobiła na siebie. To miała przecież być kolejna odsłona głównej serii, od której przecież dopiero wychodzą te rozmaite spin-offy. Jeśli tutaj trafiłaby się klapa, to ucierpiałoby na tym całe filmowe uniwersum. Poza tym, jeśli Wan był niedostępny, no to myślę, że można było zatrudnić kogoś z nieco lepszym CV niż Chaves, być może z myślą o więcej niż jednym filmie, by zadbać o jakąś stylistyczną ciągłość. No nie wiem, w każdym razie może wówczas byłbym spokojniejszy. Ale w końcu film trafił do kin, wcześniej na HBO Max i nigdzie jakoś nie było widać ani słychać jakiegoś rozdzierania szat fanów. Więc kamień spadł mi z serca, jednak wciąż wyczekiwałem seansu z niepokojem. No i po co wam o tym mówię? No bo moim zdaniem ten kontekst jest chyba istotny do odpowiedniego odbioru mojej opinii o filmie. Jeszcze do tego wrócę. Tymczasem przejdźmy do samego filmu. Sam fakt, że film nazywa się The Conjuring, The Devil Made Me Do It, a nie na przykład The Conjuring 3, mógł sugerować, że dostaniemy tym razem coś odrobinę innego. Wciąż będziemy śledzić totalnie prawdziwe i oparte na stuprocentowych, ani trochę niezmyślonych faktach Przepraszam. Losy Eda i Lorraine Warrenów na tropie kolejnej paranormalnej tajemnicy, niczym Scooby Gang. Ale nowa produkcja nie będzie już kręciła się wokół nawiedzonego domu. Ano nie, tym razem mamy do czynienia z legitną intrygą, zbieraniem wskazówek i nieco bardziej namacalnym antagonistą. Wciąż co prawda odnajdziemy tu wiele znajomych elementów, niestety zwykle zrealizowanych gorzej niż kiedy robił to Wan, jednak punkt ciężkości znalazł się zupełnie gdzie indziej. No i powiem wam, że na etapie trzeciej części nie mam absolutnie nic przeciwko temu, żeby zmienić coś w tej formule i nie powtarzać się. No a intryga jest tutaj całkiem fajna. Do tego poniekąd wychodzi od terroryzowanej przez duchy rodziny, jak zawsze. Fajnie też widzieć Warrenów, którzy niczym detektywi jeżdżą po różnych miejscach i próbują zdobyć jakieś informacje, wskazówki itd. Tylko że ta zmiana formuły jednak rodzi pewien problem. Przez to, że teraz nie siedzimy prawie cały film w domu z ofiarami nawiedzeń, poznając ich lepiej, bo tutaj historia przebiega trochę inaczej, mamy kwestię procesu, śledztwa policyjnego itd., wówczas nie mamy jak zżyć się z tymi nowymi bohaterami. A przynajmniej nie na tyle, by dowolna sytuacja z narażeniem ich zdrowia skutkowała niesamowitym stresem u widza. Dlatego Wan w swoich filmach nie musiał epatować brutalnością, ani nie musiał starać się, by jego duchy były straszne. Samo to, że stały na drodze tak poczciwych ludzi, jak te biedne rodziny z obu filmów, sprawiało, że tamte filmy oglądało się z ogromnym zaangażowaniem. Tutaj niestety tego elementu nie ma, więc twórcy próbują nadrabiać strasznymi scenami, na przykład nienaturalnie wyginającymi się ciałami pod wpływem demona, nie wiem, czy innymi typowymi horrorowymi chwytami. No niestety, ale to nie jest tak skuteczne. Szczególnie, że poza, no nie wiem, może dwiema, trzema intensywnymi sekwencjami, reszta filmu jest stosunkowo luźna i spokojna. Nie wiem, czy to odpowiednie określenie, ale chodzi mi o to, że James Wan dbał o to, by konsekwentnie utrzymywać poczucie niepokoju i lęku, nawet podczas scen dziejących się za dnia. A działalność demonów eskalowała wraz z czasem trwania danego filmu. Tutaj ponownie nie ma tego. Wiem też, że sporo osób jest zawiedzionych, że mało tutaj zapowiadanej dramy sądowej, a film jest reklamowany tą słynną sprawą, gdzie użyto opętania jako uzasadnienia dla zabójstwa. Ale po pierwsze, umówmy się, nawet w tym świecie trudno sobie wyobrazić sytuację, gdzie państwowy urząd uznaje istnienie demonów i szatana, a potem opiera na tym swoje działanie. No nie wiem, może dzisiaj w Polsce to by przeszło, ale na szczęście wtedy w USA nie. No a po drugie, wolę Warrenów w terenie niż w ławach sądu, bo to by było trochę nudne mimo wszystko. Widziałem też, że Villainowi tego filmu zarzuca się absolutny brak motywacji. I to jest poniekąd prawda, ale nie czuję, bym potrzebował tutaj uzasadnienia, dlaczego ktoś przywołuje demony. Wiecie, jeśli może, to przywołuje. Nie mówcie, że sami byście nie spróbowali, gdybyście mieli taką możliwość. Naprawdę nie trzeba mieć do tego spapranego dzieciństwa, czy rachunków do wyrównania, czy jakichkolwiek innych motywacji. Mrocznymi rytuałami i przywoływaniem szatana można się po prostu zafascynować. Ot tak, ja to kupuję.
Powiem wręcz, że jakoś podoba mi się to, że tym razem Warrenowie stają naprzeciwko kogoś, kto nie jest demonem, ale jednocześnie wciąż dysponuje możliwościami daleko wykraczającymi poza cokolwiek, co byłoby możliwe w prawdziwym świecie. Ba, prawie tutaj dochodzi do pojedynku magów z Lorraine Warren, aczkolwiek szkoda, że nie ma tego więcej, w ogóle nie ma tego zbyt wiele. Wydaje mi się, że Villain nie potrzebuje tu motywacji, ale fajnie byłoby jakoś powiązać go z Warrenami tematycznie. Inaczej niż tylko przypadkiem. Niech to na przykład będzie kwestia ambicji, czy fascynacji, czy czegoś w tym stylu. Mając jako antagonistę kogoś, kto jest zajarany przyzywaniem szatana, można by przez ten pryzmat powiedzieć coś o Warrenach, którzy jakby nie patrzeć też narażają siebie nawzajem i inne bliskie osoby, no przez to, że zajmują się tym, czym się zajmują. Ale mimo to spokojne sielskie życie nie jest dla nich, dalej ich to kręci i dalej w to brną. To by było interesujące. Niestety nawet o naszej parze pogromców demonów nie dowiadujemy się z tego filmu w zasadzie niczego nowego, niczego, czego byśmy wcześniej nie wiedzieli. No, poza tym flashbackiem z altanką, który pojawia się nagle na początku filmu, tak kompletnie z dupy, że od razu zasugerowało mi to, że okej, czyli ta altanka, to wspomnienie pomoże Warrenom w jakiś sposób w krytycznej sytuacji na koniec. No bo to jest tak leniwie napisane, że to jest oczywista sprawa, bo inaczej nie byłoby absolutnie żadnego powodu, by o tej cholernej altance wspominać, gdyby nie to. Inna sprawa, że to właśnie Ed i Lorraine niosą ten film na swoich barkach. Jasne, brakuje tutaj jakiegoś konkretnego konfliktu, czy w ogóle wątku dla nich. Poza tym, że Edowi ciągle wysiada serce. Ale ta para aktorów sprawia wrażenie, jakby sami byli dobrym małżeństwem od wielu lat, bo ich uczucie wypada na ekranie tak wiarygodnie, a ich chęć niesienia pomocy wydaje się tak szczera, że no nie można ich nie kochać i im nie kibicować. Szkoda tylko, że ani trochę nie drżałem o ich los w tym filmie, bo nawet jeśli działo im się coś niedobrego, to i tak wiedziałem, że hej, altanka wszystko naprawi. Tak jak wspominałem wcześniej, La Llorona ciągle czeka na obejrzenie na mojej liście filmów, ale widząc, jak wygląda trzecia obecność, no to chyba muszę przyznać, że Michael Chaves nie jest złym reżyserem. Film wygląda naprawdę stylowo. Masa scen i kadrów prezentuje się bardzo klimatycznie, a czasami naprawdę pomysłowo. Już jedna z pierwszych scen, w oczywisty sposób nawiązująca do Egzorcysty, sprawiła, że aż przetarłem oczy, jak ślicznie to wszystko wygląda. A potem reżyser wraz z operatorem konsekwentnie dbają o to, by dopieścić każde ujęcie. Bardzo fajnie też pokazano halucynacje opętanej osoby. Ładnie Chaves potrafi zacierać granice jawy i snu. Do tego obawiałem się, że dostaniemy tutaj zalew jumpscarów, ale nie, te są używane raczej oszczędnie. Niestety nie ma też tutaj nic, co by zostało w pamięci w tym departamencie. Sceny, które mają nas wystraszyć, są no skomponowane poprawnie, ale jakoś tak bez polotu. Nie za bardzo też było widać jakieś dobre pomysły na budowanie napięcia, więc w to miejsce mamy parę obrzydliwych, odpychających momentów. I raczej pospolity wachlarz horrorowych sztuczek, o czym już wspominałem wcześniej. W tej sferze brak Jamesa Wana jest odczuwalny zdecydowanie najbardziej. I w efekcie nowy Conjuring jest niestety horrorem jakich wiele.
Tak, oczywiście horrorem całkiem ładnym, nakręconym poprawnie, bardzo dobrze zagranym, z niezłą intrygą, ale też nieskomplikowanym, nie do końca udanym scenariuszem i raczej nierównym tempem. No muszę powiedzieć, że bawiłem się dobrze podczas oglądania, ale czy będę miał kiedykolwiek ochotę wrócić do tego filmu? Raczej nie, no bo po co? Kiedy, tak jak wspomniałem, brakuje tu czegoś, co zapadłoby na dłużej w pamięci. Tylko że, wiecie, wracając teraz do początku mojego wywodu, taki werdykt jak przed chwilą wziąłbym z pocałowaniem ręki przed obejrzeniem tego filmu, bo bałem się, że może być dużo gorzej. Oczywiście teraz po obejrzeniu mogę i tak czuć lekkie rozczarowanie, no bo kurczę, widać, że ten reżyser coś kuma. Aktorzy wciąż są świetni, sama historia naprawdę miała potencjał, no po prostu dałoby radę zrobić to lepiej, by ta trzecia część jednak nie odstawała tak bardzo od poprzedniczek, a odstaje. No ale może nie ma co być zbyt zachłannym. Uniwersum Conjuring i tak trzyma ogółem naprawdę niezły poziom, bo w zasadzie tylko dwa filmy, Annabelle i The Nun, Zakonnica, oceniam jako naprawdę złe. Oczywiście nie licząc La Llorony. Jeśli spojrzymy na horrorowe cykle filmów, no to umówmy się, nie utrzymują one zbyt długo wysokiego poziomu. I szybko zamieniają się w coś, o czym już się nawet nie myśli w kategoriach o, szkoda, że nie wyszło lepiej, tylko stara się mentalnie zalać betonem i wymazać z pamięci. Przecież dopiero co fani Piły, notabene serii stworzonej przez Jamesa Wana, narzekają na Spiral, nową odsłonę tego cyklu. Tutaj też seans dopiero przede mną i aż się boję. Z drugiej strony, niezależnie od mojego nastawienia przed seansem, czy moich oczekiwań i tego, czy film im sprostał, czy nie, uczciwie, no muszę przyznać, że to nie jest film, o którym będę długo pamiętał, to nie jest film, który rekomenduję każdemu. I choć bierze on znajome elementy z poprzednich części cyklu i stara się je ułożyć w trochę inny sposób, to efekt myślę, że nikogo nie zachwyci. Tym bardziej, że film wówczas traci wiele cech, które zdecydowały o popularności i powszechnym uwielbieniu publiki do dwóch poprzedniczek. Także no, jest to okej film do wybrania się, obejrzenia, no ale bądźmy szczerzy, w tym momencie od marki The Conjuring trzeba wymagać więcej.
I think it's about time they accept the existence of the devil.
No i to tyle ode mnie. Postaram się tutaj od czasu do czasu wspominać o tych co ciekawszych według mnie horrorach, jakie zobaczymy niebawem w kinach, a będzie ich trochę. Aczkolwiek jeśli chodzi na przykład o Ciche Miejsce 2, o które już wielokrotnie pytaliście, to chyba poczekam, aż będę mógł obejrzeć ten film w domu, biorąc pod uwagę, że nie ufam kinowej widowni w temacie zachowania absolutnej ciszy, no a wiecie, że w przypadku tego filmu to jest akurat istotne. Więc do materiału jeszcze trochę, ale myślę, że prędzej czy później go zrobię. Do tego czasu jednak spokojnie, myślę, że będzie co oglądać.
Jeśli podoba Ci się to, co robię, możesz dobrowolnie wesprzeć mój kanał, dzięki czemu będę mógł publikować materiały bez zwracania uwagi na to, czy może on zostać zmonetyzowany, czy jakiś bot nie zablokuje akurat zarabiania przez jakiś trailer i tak dalej. Wierzcie mi, jest to strasznie upierdliwe. Możesz wesprzeć mój kanał, korzystając z przycisku Wesprzyj, zaraz pod wideo, obok tytułu, ewentualnie wysyłając mi tip za pomocą serwisu Paymedia, link jest w opisie. Dzięki z góry i do zobaczenia.